Czekajcie, niech goście wejdą, zamkną drzwi najlepiej.
Czy mikrofon potrzebny? Mam mikrofon.
Nie, ja potrafię głośno mówić.
Ale mogę tak.
Jak chcecie, jeżeli mamy... Ale niech wszyscy staną, odłożą te kwiaty.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobrze, to wtedy wy też mówicie do mikrofonu, wiecie o tym, nie? Poproszę świadka o pomoc wtedy, nie? Jak już będzie chwila przysięgi. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie, w szczególności Państwa młodych oraz świadków. Dnia 22 sierpnia w Otominie zgłosili się pan Dariusz Stanisław Zieliński oraz pani Anna Gackowska celem zawarcia związku małżeńskiego. Świadkami zostali wybrani Grzegorz Zieliński oraz Wojciech Gackowski. Z przedłożonych dokumentów stwierdzam tożsamość osób, a złożone zapewnienia świadczą o tym, że okoliczności wykluczające zawarcie tego związku nie istnieją. Możecie Państwo usiąść. Drodzy narzeczeni, dzień dzisiejszy należy do jednych z najważniejszych wydarzeń w Państwa życiu, ponieważ Was dwoje postanowiło połączyć swoje marzenia i pragnienia celem spędzenia razem dalszego życia. Ma to być związek partnerski, pełen uczucia i wzajemnego zrozumienia. Związek, do którego przeniesiecie najpiękniejsze chwile z okresu narzeczeństwa, kiedy, jak zapewne pamiętacie, pierwsze wasze spotkania były pełne emocji, niecierpliwości i zauroczenia. Zawarcie związku małżeńskiego jest to również wydarzenie społeczne. Tworzy się nowa rodzina, podstawowa jednostka życia społecznego, która zgodnie z Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej oraz Kodeksem Rodzinnym i Opiekuńczym jest pod opieką i ochroną prawną. Po zawarciu związku małżeńskiego zaczyna się nowy okres w życiu małżonków. Powstają nowe prawa i nowe obowiązki. Małżonkowie zobowiązani są do wzajemnej pomocy, wierności oraz do współdziałania dla dobra rodziny, którą przez swój związek założyli. Zawarcie związku małżeńskiego polega na tym, że mężczyzna i kobieta wyrażają swoją wolę zawarcia związku małżeńskiego przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w obecności świadków. Czy jesteście Państwo gotowi złożyć takie oświadczenie?
Tak.
Poproszę Państwa o powstanie.
Zwróćcie się do siebie. Pierwszy będziemy mówić. Świadomy praw i obowiązków
Świadomy praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Anną Gackowską i przyrzekam, że uczynię wszystko,
z Anną Gackowską i przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Teraz pani Ania. Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa, uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Dariuszem Zielińskim i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
z Dariuszem Zielińskim i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Poproszę. Na skutek złożenia zgodnych oświadczeń przede mną, kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego, w obecności świadków, ogłaszam, że związek małżeński pomiędzy panią Anną Gackowską a panem Dariuszem Zielińskim został zawarty. Brawo! Może pan pocałować żonę. Jako symbol łączącego was związku proszę wymieńcie obrączki. Najpierw pan zakłada żonie. Dowodem zawarcia małżeństwa jest akt małżeństwa sporządzony w rejestrze stanu cywilnego. Na podstawie protokołu poproszę teraz Państwa o podpisanie. Pani ostatni raz dotychczasowe nazwisko. Tutaj. Ustalamy hierarchię, tak? Najpierw żona.
Pentagon.
Żona głową, mąż szyją.
Poproszę świadka. Tutaj. Tak.
To wszystko, proszę Państwa. Ja złożę Wam życzenia jako pierwsza. Ja Wam życzę, żebyście się lubili, szanowali i kochali. Tak już do końca, naprawdę. Żeby Was humor nie opuszczał. Żeby wszystko Wam się tak udało w tym życiu, jak ta dzisiejsza uroczystość. Także bardzo serdecznie gratuluję po akt małżeństwa i tak do mnie przyjedziecie. Także <laughs> bardzo się cieszę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Proszę, to na pamiątkę. Dziękuję.
Dziękuję. Brawo! No dobrze, to dziękujemy generalnie, że z nami tu jesteście w tak ważnym dla nas dniu. No i co?
I to bawimy się! Impreza!
Nie udało się! To miała być firanka.
Tak, firanka, no.
Tak, nie.